Hej widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Dzisiaj będziemy make-up robić. No okej. Mama pierw podkład. Ja tu zawsze wlewam. Ukradłam od mojej mamy, ale teraz jest mój, bo on ma dużo, no wiem. No. Ja sobie tak komplikuję. Wczoraj była moja kuzynka i wczoraj też nagrałam jakiś filmik. No, jak widzieliście, no to no. Wiecie, na czym byłam. I prawie spadłam. I też byłam na mojej kuzynce też odcinku i tam zwierzątkami byliśmy. No i no. No bo my już wczoraj robiliśmy Wielkanoc. W ogóle dzisiaj jest. Ale no. Moja kuzynka, już chciałam prawie powiedzieć koleżanka. Moja koleżanka, no bo gdzieś jest to mama, no. Jeśli czemu się robi Wielkanoc, dobrze. Teraz może róż, albo nie, puder. Ciemny puder. Taki jest akcent. Ja nie jestem Polsce, no wiem, ale mówię po polsku. Mało, bo będę wyglądać, jak jestem brudna. Mówię, jestem jeszcze dzieckiem, wiem. No przecież mam już 8 lat. No wiem. Teraz jeszcze uczymy moje brwi. Co? Czy jak tam, jak widzieliście moje nowe shorty, a tam zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. A jak chcecie kolejny taki odcinek się robi takie, no to zostawcie subskrypcję, bo musimy dobić 100, to otworzę, że taki typowy Strychew wam pokażę. O, tak się prezentuje. No, jak zostaje 100 subskrypcja, bo na jakimś sorcie 100 lajków, no to to otworzę. No. Teraz zrobimy sobie kredką, bo róż nie nakładam, ale mam. Ale chcę. Kredka. Nie wiem, czy widzicie. Ała. Nie, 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 nie. Dobrze. Oh my God. Zaraz ja to słyszycie się tam przekleństwa, ale to mój brat tak, no. Bo ja mam trzy bratów. Trzy duże, ja jedna najmniejsza, to bye.
On w naszym wieku, nie.
Bye.